Yy, cześć, żyjemy.
Co? Ja teraz żyję?
Nie żyjesz?
<laughs> Czemu nie weź tutaj pokaż tą godzinę.
Dobra, nie chcę się już pokazywać.
Dobra noc, ała.
Zamknij ryj. Ej, w sumie to mi się Phone Guy śnił.
Hello, hello.
Jezu, Purple Guy mi się śnił. Za dużo we FNAFa grałam. Dobra.
Naprawdę?
No, dosłownie, tak było. Jezu, Bonnie zniknął.
Ja nie zmyślam.
Muszę pilnować Bonniego, cholernego. Z Yuri jestem, bo jest...
Ja jestem Yuri.
Ona w telefonie.
Yuri przyszła po tylu latach.
Pff, Jezu, ej, dawno ciebie nie było na moim kanale.
No nie było mnie, a ty na moim.
No w sumie.
Wygląda jak, jak oryginalne, nie?
Bo jest w sumie chyba.
Oj, a to jest... A, a czy działa to?
No.
Yeah! No to to jest oryginalne.
<laughs>
Jak to nie działa, to nie jest oryginalny.
Tak.
Musi być.
Yy, o Jezu, Chicken zniknął.
Chicken, chicken, banana, chicken, banana. Nie, angielskim.
Yy,
Kurde, muszę do Oscary do tego dźwięku, naprawdę. To jest taka nuta Oscary.
dosłownie. O, pierwsza. No, Yuri się pojawiła, bo jest weekend, to... Ej!
No to jest... A!
Freddy, ty się rusz... Ej, ty żyjesz? Jezu!
A!
Było blisko.
Ja nie mogę, na tym ekranie to jest straszne.
No serio?
No.
Żyję tam. Jezu, ja ciebie nie chcę.
Nikt ciebie nie chce. No.
Żyjesz?
Nie ma go. Poszedł sobie. Bonnie.
Ja nie wiem, czy Lisa, Lisa patrzeć? Jo, Fredong się ruszał.
Uuuu.
Ja widzę, że on się rusza. Ja go czasami...
Na niego chyba się patrzało, żeby go pozwalniać, nie?
No tak było.
Pip. Ja bym włączyła to i to.
Jezu, muszę trochę jeszcze.
Po co mi to światło? Masz latarkę.
Freddy, ja wiem, że ty się ruszasz.
Ja bym zgasiła wszystkie światła i no.
Mm, druga dawaj. Chociaż ja nie lubię drugiej w nocy.
Ja też nie lubię. Ja się boję trzeciej, bo ja zawsze czasami się budzę o trzeciej w nocy.
Serio? Może Dawid Czech cię opętał?
No, na wieczorem nie pamiętam. Ewidentnie.
Przecież się ruszyłeś, ja cię widziałam, że się ruszyłeś.
Ewidentnie.
Już myślałam, że nie działają mi te... No, światła.
Światełko.
E, oszczędzaj energię. Dobra, druga w nocy. Mm. Chickena jakoś nie widzę.
Chicken banana, chicken banana.
Jak ja się boję Chiki z FNAFa cztery.
O, to ja też. Ja się boję wszystkich z FNAFa cztery. A Freddy jest w ogóle straszny. Ten, mój Freddy.
O, to rel, ale ja i tak się coś tej Chiki boję. Ja już nawet nie wiem, czy...
A bo Fredbear, yeah.
O Jezu, a Nightmare Fredbear, czy jak to się... Nightmare po prostu, to się tego nie boisz?
No to też się boję. Jest chudy czarny. Czarny straszny.
Ale twoja kumpela lubi czarne, więc chyba się nie zesra.
Chicken banana, chicken banana. Czego to chicken banana?
Ciekawe, czy jest lis. Lisa coś nie ma. Uuu, dawaj trzecią.
Wio, wio.
Uuu.
Wio, wio.
Ja zawsze się boję, że te światła nie działają.
Co?
Zawsze.
Czy telefon jest ciepły? Nie. Myślałam. Nie będę pytał. Muszę go odłożyć trochę.
Mm.
Ojej.
Trzecia.
Ciocia. Czarna? No co jest? <laughs> To było, to było nieudawane.
Jezu, ten Bonnie.
Ja się zlękłam. Ja się skupiłam.
Trzecia, dobra.
Ja nie myślałam, że Freddy biegną. A gdzie jest Foxy?
Mi jest smutno, bo, bo Bonnie przeszkadza.
Foxy, chodź, cię lubię bardzo. Ci taki fajny, taki cute.
Wolałabym by nie.
Liski są słodkie.
Nie macie? Nie ma.
Nie mamy.
Eee...
Musimy chyba trochę pooszczędzać, bo mamy już pięćdziesiąt pięć.
Ja jest trzecia, to tam luz. Łapa mnie trochę boli, ale żyję.
A to się normalnie zapisuje?
Jo.
Ej, to fajnie. Po niektórych takich grach to się resetowało.
Nie wiem, po co patrzę w tego lisa, jak go nie ma.
E, nie wiem, bo, bo go chcesz do, do kanału.
No gdzie ten Chicas jest? Ten chicken głupi.
Chicken! Chica ku! Chica ku! Chica ku! Ja wzięła do babaka i tak go rzuciła. Puh. Albo te papierki tak puh, na te, te.
Na pewno to pomoże. O Jezu, czterdzieści dziewięć.
Na te roboty, jak, jak się na nie mówią, ani, ani matoniki. O, udało się.
Daj czwartą, kuźwa.
Wstałam o dziewiątej, poleżałam sobie, no i stałam.
I się zesrałam.
O, i to, to, to machanie, to machanie, machają. Ale dosłownie jakby coś. Ja się czuję, jakbym cofnęła się w czasie. Czuję się o jeden rok młodsza. Fajnie.
O, czwarta.
Lubię to.
Albo o, o
Tu, turu, tu, turu, tu, tu. Turu, turu, turu. Najgorszy będzie Freddy. Ja myślałam, że jest trzynaście procent, nie, ja się zesrałam.
Gdzie?
W tyłku.
Aha, to Julisie.
Foxhole.
Foxy, chodź.
No i masz Foxy'ego, jeszcze do mnie idzie.
Jej! Foxy, ale Foxy się spóźniłeś, tylko będzie szósta.
Teraz muszę Lisa.
Co to za... Uwaga na spóźnienie.
O kurcze.
O, shit.
Czekaj.
A, było blisko. Byliśmy blisko celu, ale Foxy popsuł nasze plany.
Dobra, to co, przyjmujemy jumpscare'a?
Okej, to na, to na trzy. One, two, three.
A ja już się bym wolała, żeby Foxy mnie dopadł.
Ja to Foxy'ego.
Ja też.
Ej, co się stanie, jak nic nie będziemy robić? Ja się boję.
Jest! Masz Foxy'ego, no.
A!
Ale my tak naprawdę żyjemy, wygraliśmy.
Ja nie mogę. Ale to było prawdziwe. Ja chcę, ja, ja chcę teraz, ja chcę.
Dobra, okej. Na razie tutaj ten.
Tylko na, na kolejnym dzień.
Pa.